Potem.
Ale teraz będzie bardzo dużo o wodzie.
Wodzie. Joga na wodzie. Nie wiem, czy Państwo słyszeli kiedyś o takiej formie gimnastyki. Moglibyśmy teraz mówić, że to jest bardzo zdrowe i wzmacnia, ale się do Państwu do czegoś przyznamy, mianowicie Tomasz Zubilewicz. Mamy nadzieję, że za chwilę nasz czarodziej pogody wejdzie na deskę.
W zasadzie to będzie takie wyzwanie przez cały program, moim zdaniem. Nie, że Tomku, ja bym nie wierzyła w twoje umiejętności.
Mamy nadzieję, że w ogóle się zgodzisz, bo tutaj porządne zakłady poszły. Czy ty w ogóle dasz radę wejść na tą deskę? Czy wchodzisz? Prognoza pogody. Tomasz Zubilewicz. Jak dzisiaj będzie dzień wyglądał?
To trzeba będzie poczekać wobec tego do następnych godzin programu trzeba będzie poczekać. Ja nie mogę tak od razu wszystkich naszych tajemnic zdradzać, ale rzeczywiście, kiedy zadzwoniono do mnie, jeden z producentów powiedział: Zubi, jest pomysł. Jaki? Nad wodzie, ale co? Joga. Nie, no myślałem, że to jakiś żart, proszę Państwa. No ale okazuje się, że rzeczywiście przyjechaliśmy tutaj na Śląsk, znajdujemy się nad jeziorem Pławniowickim. No i przyjeżdżam rano i co widzę? Grupę młodych ludzi zaangażowanych szczerze w poranek. Od samego poranka oni są tutaj i wprowadzają się w dobry stan atmosfery, no ale jakby nie patrzeć, przy nich jakieś takie urządzenia do pływania. To jest lekkie, możemy to pokazać, bo to można jedną ręką unieść sobie taką platformę, to się nazywa SUP, o ile mi dobrze pamięć przypomina. I proszę Państwa, generalnie otrzymuje się jedno wiosło, trzeba dobrze sobie stanąć, tutaj utrzymać no właśnie, utrzymywanie równowagi, być może to jest o to chodzi, tak? To połączenie tej równowagi życiowej, znajdywanie tego, co między zimnem a ciepłem, no a dodatkowo, żeby było jeszcze trudniej, no to oczywiście na wodzie. Mam dla nich niespodziankę, na razie oni jeszcze nie wiedzą, co z wiatrem, jaka będzie sytuacja. No ale będziemy zgłębiać tutaj te tajniki. Śląscy ludzie, młodzi studenci, zadowoleni, cały czas im uśmiech towarzyszy. Zdaje się, że będę musiał się od nich chyba dzisiaj nieco więcej nauczyć o podejściu do życia. Za chwileczkę sprawę związaną z pogodą. Dostajemy się pod wpływ układu wysokiego ciśnienia. Zresztą Państwo wiecie, że zazwyczaj związane są suche stany pogodowe. To, co najbardziej mokre, najbardziej pochmurne zapowiadane na ten tydzień, to już mamy za sobą. A w tej chwili czeka nas niespodzianka pogodowa, bo zarówno dzisiaj, ale także i w piątek, i w sobotę, i w niedzielę będziemy mieć bardzo dużo słońca, a od soboty być może że powrócą do Polski upały. Jeśli chodzi o szczegóły prognozy pogody na to dzisiejsze czwartkowe południe i popołudnie, sporo powinniśmy mieć tego błękitnego nieba, gdzie nie, gdzie mogą pojawiać się chmury kłębiaste. Natomiast na południu Polski, gdzieś w górach, na tych terenach nieco wyżej położonych, mogą zjawić się jakieś niewielkie przelotne opady deszczu, bo deszcz w tej chwili pada u naszych południowych sąsiadów. Na termometrach w tej najcieplejszej chwili dnia od 22-23 stopni w Polsce północno-wschodniej, do 24, do 25 na terenach nizin i do 27 stopni na południowym zachodzie kraju. Ten ranek był rześki w niektórych regionach Polski północnej.
Zaledwie 9-10 stopni, natomiast cieplejsze powietrze zalega nad Podkarpaciem, nad Małopolską. Tam temperatura minimalna wynosiła 14 stopni. Mówiliście coś o jakichś zakładach tam robionych u was w reżyserce i w redakcji, to przyślijcie mi informację, ile można wygrać, dobrze? Nie, nie to, żebym ja coś ustawiał, ale <laughs> ciekawy jestem, dobrze? Jak tam ta sytuacja wygląda? O kurczę, to trudne chyba. O jodze na wodzie. To nie są żarty, absolutnie, proszę Państwa. Będziemy patrzeć na tych, którzy szukają równowagi w życiu, ale tutaj szukają także wewnętrznego wzmocnienia. To jest dzwonek Koshi. I jak Państwo słyszą, on może wprowadzić stan relaksu. To są dźwięki ułożone pod wibrację wody. Ja już dużo naprawdę się dowiedziałem od tych, którzy tutaj nam towarzyszą. Ta deska, zwana supem, ona ma długość około 2,5 metra. Chodzi o to, żeby pływając, tam jest przód, więc to jest istotne, żeby zawsze pływać do przodu. Do tyłu mogą być problemy. Trzeba usiąść, żeby ciężar, środek ciężkości był jak najniżej, wtedy mamy możliwość sobie tutaj operowania. Mniej więcej w tym miejscu, prawda? Dla bezpieczeństwa możemy sobie jeszcze przypiąć, żeby deska nam nie odpłynęła. Ja przeszkadzam?
Nie.
Dobrze, dobrze, to zaraz wobec tego tutaj będę miał przyjemność obserwować te kolejne przygotowania. A jesteśmy na Jeziorze Pławniowickim. Jeżeli Państwo znajdziecie Górny Śląsk, na zachód od Gliwic znajduje się właśnie to miejsce, a to jest grupa, która zajmuje się uprawą jogi, Śląska. Młodzi, sympatyczni ludzie, którzy mają naprawdę dużo tej pozytywnej energii i którzy spotykają się co najmniej raz na tydzień i będziemy tutaj patrzeć, w jaki sposób oni czerpią tę energię z wody, z powietrza. Z podziemia też czerpiecie wodę?
Spod wody.
Spod wody czerpią wewnętrzną siłę do tego, żeby później sobie w życiu ładnie wszystko dobrze ustawiać. Za chwileczkę sprawy związane z pogodą. Uwaga, bo dzisiaj wieje z południowego zachodu. Weźcie to pod uwagę, dobrze? No właśnie, rodzaj sportu, rodzaj wypoczynku zwany jogą, joga na wodzie.
Rekreacji.
Gdzie się spotkałaś z tym sportem?
Najpierw w swoich marzeniach. <laughs> Gdzieś wyobraziłam sobie, że chciałabym połączyć swoje dwie pasje, czyli wodę i jogę.
Ale żeglujesz? Żeglowałem.
Żeglowałam, tak, jak byłam mała, tutaj nawet niedaleko jest taka stanica harcerska wodna, więc tam gdzieś zaczęłam pierwsze swoje kroki na wodzie.
Mhm. Czyli lubisz być blisko przyrody.
No zdecydowanie woda, to jest mój żywioł.
Mhm. I co, joga poprawia ci jeszcze głębiej wejść w te zagadnienia związane z ciśnieniem, z wiatrem, z pogodą?
Mhm. Z balansem i tym na zewnątrz, i tym wewnątrz, tak, zdecydowanie. No.
Ja mało wiem o jodze. Mogłabyś mi powiedzieć dwa, trzy zdania na temat tego, co...
Ale o sabjodze?
Przepraszam? <laughs>
<laughs> Stand-up paddleboard yoga, czyli SUP yoga, czyli deska yoga, którą się ćwiczy na desce, na wodzie, w naturze, w przyrodzie, w studiu natury, gdzie nie mamy zamiast podłogi do jogi mamy wodę, zamiast ścian mamy drzewa, zamiast sufitu mamy niebo.
Ale czy to oznacza, że utrzymywanie równowagi na wodzie w jakiś sposób ma przełożenie później na równowagę w życiu?
Zdecydowanie. Najpierw ćwiczymy równowagę wewnętrzną, a później cała równowaga w naszym życiu po prostu przychodzi naturalnie. Ale to trzeba najpierw zacząć od wnętrza.
Byłaś też od wnętrza. Byłaś na Sri Lance, słyszałem.
Na Sri Lance też byłam 2 lata. No i tam pojechałam stricte zajmować się właśnie SUP jogą.
A jak ci się udało zwerbować do twojego grona znajomych tych ludzi?
Po prostu ich zaraziłam chyba, więc przyjechałam ze Sri Lanki, założyłam sobie, że będę prowadziła zajęcia SUP jogi na wodzie. No i tak zaczęłam opowiadać, opowiadać, no i nagle zaczęli przychodzić.
No dobra. I tak sobie opowiadają o pogodzie właśnie raz spotykając się raz na tydzień spotykając się właśnie tutaj. Dobrze. Dziękuję bardzo za rozmowę.
<laughs> Dziękuję.
Za chwileczkę sprawy związane z pogodą. To informacja dla tych, którzy w jakiś sposób już powolutku zmierzają do tego, żeby ćwiczyć jogę na wodzie. Jeśli chodzi o szczegóły prognozy pogody, dzisiaj dostajemy się pod wpływ układu wysokiego ciśnienia. Na barometrach ciśnienie wędruje w górę i dobre informacje na te kolejne dni, ale o tym może za chwileczkę. W najcieplejszej chwili dnia na północnym wschodzie 22 i 23 stopnie, w dzielnicach centralnych 24, 25, a najcieplej dzisiaj na Dolnym Śląsku do 27 stopni. Jeżeli wyjść, no to przewaga tej słonecznej dobrej pogody, chyba że na południu kraju. Od czasu do czasu mogą zebrać się chmury i może popadać niewielki przelotny deszcz. Kolejne dni z coraz to większą ilością słońca i do Polski za chwilę wrócą upały. Pozdrawiam Państwa z nad jeziora Pławniowickiego, na zachód od Gliwic znajdujemy się, na Śląsku. Na południu Polski od Sudetów aż gdzieś pod rejon Bieszczad. Jeśli chodzi o temperatury 22, 23, 24 stopnie na północnym wschodzie, cieplej na południu kraju do 27 stopni. Kolejne dni z coraz to większą ilością słońca, a być może, że już od soboty, od niedzieli będziemy mieć w Polsce upały. Tak więc jeśli ktoś ma jeszcze zaplanowane i niewykorzystane dni urlopowe, to zapraszamy, bo teraz właśnie koniec tygodnia będziemy mieć z letnią pogodą. Oni pływają dużo do... Matko jedyna, jak ja mam tutaj wejść na tą deskę. Czy ktoś wie, jaka tu jest głębokość? W ogóle się tym nie przejmują. Na razie zajmują się tym, żeby sobie pływać na tych supach. No dobrze, zapraszam za pół godziny. Będziemy dalej zgłębiać te tematy joga na wodzie. Zdecydowanie bardziej utrudniona. A jeżeli chodzi o wiatr zapowiadany na dzisiaj, to będzie wiać słabo, chwilami umiarkowanie ze wschodu i z południowego wschodu. Jeśli chodzi o temperatury, od 22-23 stopni w Polsce północno-wschodniej do 24 do 25 na nizinach, a najcieplej dzisiaj będzie na południowym zachodzie. Ziemia lubuska, Dolny Śląsk 27 stopni. Dużo słońca, dużo Pogody. Jedynie na południu kraju od czasu do czasu może popadać niewielki deszcz. Jak widać na naszych kolejnych mapach w następnych dniach dużo słońca, a od soboty, od niedzieli do Polski wrócą upały. Pozdrawiam serdecznie Państwa z nad jeziora Pławniowickiego na Śląsku. Ja powolutku psychicznie przygotowuję się do tego, żeby zejść na wodę. Na tej desce.
Trzymamy za ciebie kciuki, no i oczywiście przy okazji powiedz nam, jaka będzie pogoda.
No tak, wy tam sobie chichu śmichu, ale uwierzcie mi, że ja już tutaj jestem gotowy, ale serducho to mi coraz mocniej wali, bo przecież no, trzeba się zmierzyć, tak, z kolejnym wyzwaniem. Jeszcze nigdy tego w życiu nie robiłem. My obserwujemy ćwiczenia jogi na wodzie. Pierwszy etap już mam przerobiony. Za chwileczkę muszę wejść na wodę, a później będę się zastanawiać, co dalej. Możemy jeszcze pokazać tą deskę. Deska jest, proszę Państwa, lekka. Ona na pewno nie jest zatapialna, więc na wypadek, gdybyśmy, nie daj Boże, na skutek jakiegoś nierozważnego ruchu znaleźli się w wodzie, to pamiętajmy, że jesteśmy przywiązani tutaj, przymocowani do tej deseczki, o, i w ten sposób możemy sobie dobrze tutaj uważać, bo tutaj na piłce nożnej dostałem tego siniaka, więc tego nie pokażę dobrze, więc to jest na pewno jest to bezpieczne. Oni spotykają się, tak jak wcześniej wspominałem, raz na tydzień, ale mają taki cykl spotkań podczas pełni księżyca i wieczorem. Wieczorem spotykają się i wtedy bardzo mocno medytują. Chodzi o to, żeby złapać wewnętrzną równowagę i wzmacniać mięśnie wewnętrzne kręgosłupa też mięśnie wewnętrzne. To wszystko ma nam służyć stabilizacji. Za chwileczkę, przekonany o stabilizacji, będę mówił o prognozie pogody. Zapraszam. Deska już jest, sprawiłem, że ona tutaj przy mnie zacumowała. Dla bezpieczeństwa nie tylko kapok, ale także i przywiązanie na stałe do deseczki. I to jest ta chwila, na którą czekałem. Emocje, prawda? No dobrze, pamiętajmy o tym. Na środku nisko punkt ciężkości umieszczony. I co? A jeszcze zaraz, chwilę. Nie, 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 nie ma tak prosto. Temperatura wody. 18,30, no 18,5. No dobrze. I teraz poruszamy się do przodu. Pamiętając o tym, że obok mnie znajdują się osoby, które ćwiczą jogę na wodzie. Podpłynę do nich, żeby może im powiedzieć coś na temat prognozy pogody. W prawo mam zamiar skręcić. Tak, wiem, że powinienem pełnią ciała usiąść na swoich stopach, ale z racji kontuzji Achillesa może następnym razem. Pływał raz marynarz, który nie oglądał prognozy pogody. Wypłynął raz na ryby na jezioro, no i wpadł do wody. Teraz troszeczkę ciszej, bo tutaj oni wymagają pełnej koncentracji. Spotykają się raz na tydzień. Oczywiście przede wszystkim w miesiącach letnich.
No i próbują opanować to wszystko, co związane jest z wewnętrznymi mięśniami. Jeżeli wszystko dobrze nam tutaj funkcjonuje, już począwszy od samej części górnej kręgosłupa, aż po jego dolną część, wtedy mamy pełną stabilizację. No i wtedy to życie upływa w zdecydowanie lepszych nastrojach. Wtedy nie mamy takich możliwości, żeby narzekać, że coś nas boli, oj głowa albo front atmosferyczny nadchodzący. Oj, zbliżyłem się za bardzo. Dobra, zobaczę, jaka sytuacja, jeśli chodzi o temperaturę od tamtej strony północnej. Za chwileczkę sprawa związana z pogodą oczywiście. Do zobaczenia na chwileczkę, tylko się żegnamy. To jest fajna jednak rzecz. Kurczę, wypłynąć sobie i patrzeć, jaka jest pogoda. No dobrze, to do kwestii związanych z warunkami atmosferycznymi. Dzisiaj w Polsce wyżowa pogoda, dużo słońca, szczególnie na północy, w dzielnicach centralnych, chmury kłębiaste, tylko kłębiaste, ewentualnie gdzieś tutaj w okolicach gór, Sudety, Karpaty, może coś się zdarzyć. O, teraz fala od spodu mnie tutaj uderzyła. A na termometrach 22-23 stopnie w części północno-wschodniej, w dzielnicach centralnych 24-25, do 27 na terenie Dolnego Śląska. Dobre nastroje im towarzyszą. Wiecie panie, że od jutra upały i pojutrze też dużo słońca? Proszę bardzo, w jaki sposób <laughs> uradować ludzi, którzy mają dużo wewnętrznego spokoju? No dobrze, to wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Śląsk, pozdrawiam wobec tego wszystkich tych, którzy joga na wodzie. Pamiętajcie, dużo zadowolenia. No to cóż, płyniemy w tamtą stronę. Wszystkiego dobrego, miłego dnia.